Czwartek, piętnasty dzień lipca, poranne wydanie kroniki, Jacek Kantorowicz. Dzień dobry. W Krakowie komunikację miejską wspomaga około stu prywatnych przewoźników. Najpopularniejszym pojazdem dla konkurencji M P K jest Nysa, która może pomieścić nawet do dziesięciu osób. dziesięć tysięcy złotych za przejazd to niewiele więcej od ceny biletu na autobus pospieszny, a prywatne pojazdy są z reguły dużo szybsze od miejskich. Jako jedyne mają też przystanek w rynku głównym, centrum miasta.
Teraz chociażby dworzec jest w remoncie i jest to zdecydowanie najszybsze połączenie do Huty.
Jak pani sądzi, czy miasto powinno dotować tego typu linie?
Bo myślę, że one sobie same dadzą radę. Miasto w ogóle się powinno z dotacji wycofywać i każda linia powinna sobie zacząć dawać radę sama.
Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i zapraszam na osiemnastą trzy.